Nie będę cię witał z uśmiechem, ale powiem ci, co mnie smuci. Smuci mnie, że jestem człowiekiem, bo ludzie są głupi, ale ty i tak nic nie rozumiesz jak. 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 Nic nie rozumiesz.
CamboLife nakupenda, Kambodża oczywiście. Ostatnio nie ma za bardzo czasu ani weny do kręcenia filmów. My wracamy tutaj do produkcji oleju. Postanowiliśmy, że ze Srejnegrze będziemy sobie cykać po 50 sztuk dziennie. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. <clears throat> Tutaj jest akurat asystent mechanika. Potrzebowaliśmy jeszcze na szybko jedną półkę, dlatego jeszcze bardziej <laughs> poprosiłem Srejnek, żeby wydzwoniła mechanika. No i <clears throat> półkę robią tutaj akurat do grzybów, bo się okazało, że potrzebowaliśmy jedną więcej, ale ogólnie mam tutaj dużo więcej dla niego pracy, także jeszcze ponad 100 metrów profili czeka. Dzisiaj też tutaj <clears throat> zmieniłem troszkę ustawienia, tą rurę w ogóle, znaczy obciąłem ją i zostawiłem tylko, o tak widzicie tam niebieskie, tak będzie właśnie ta para z tamtego miejsca leciała. Paczek właśnie mniej więcej na taki regał tutaj gdzieś mamy. No, a ogólnie jak widzicie wszystko już poustawiane, oświetlenie też zmienione. Synia mówiła, że nie wszędzie to światło dochodziło. Przewiesiłem je na razie tutaj, tak tutaj <laughs> kabel prowizorycznie sobie wisi, ale będę miał chwilę, to później tam sobie jeszcze to poogarniam. W każdym razie raz, że tutaj się odbija od tej folii termoizolacyjnej. No i wydaje mi się, że mimo wszystko, no zobaczcie, nawet tutaj są te paczki oświetlone. Synia powiedziała, że jest lepiej niż wcześniej. Także światło zmieniłem. Tam też, żeby woda tutaj nie kapała, która się skrapla na te paczki. Mamy tutaj też takie urządzonko. <laughs> Z niby powinno to tutaj tą wilgotność i temperaturę mierzyć, ale no 65 na pewno nie jest, bo zaraz na zewnątrz wam pokażę, jest maszyna i ona zupełnie co innego pokazuje. Także tutaj jest to urządzenie, które tą wytwarza parę wodną. A jak widzicie, wilgotność teraz 80. No i tutaj myślę, że czujnik, który jest w środku, błędnie nie pokazuje.
Niedługo się powinno też załączyć, jak spadnie poniżej 79. A ja idę wam pokażę, bo jest awaria w Nakupendzie. A historia jest taka, że jest problem, może nie z, ale ciężarówka ma problem, a dokładnie to jej kierowca. Sytuacja wygląda tak, ja jak tutaj, bo akurat rano o 7:30 już tutaj otwierałem kokosy. Taki trening teraz, nowa odmiana treningu. Tutaj zobaczcie, możecie zobaczyć skorupy, też ostatnio, które zostały po procesie produkcji. W każdym razie, ja jak zobaczyłem, że on tam wjechał, bo chciał sobie nakręcić, chociaż to była taka droga, to ja już wiedziałem, że stamtąd nie wyjedzie. I to powiedziałem też Srejnek. No cóż, jak wiecie, też byłem kierowcą, też jeździłem. Powiem wam, kiedyś właśnie miałem taką <laughs> historię, że przyjechałem z Włoch z marmurami do pałacu syna pana Guzowatego, gdzieś pod Warszawą. No, także no, jazda taka, że słuchajcie, na bramie wjeżdżam, ochrona z karabinkami, Uzi, ci budowlańcy mówią do mnie, to jeszcze wtedy to było dawno, to jeszcze tak, no jakieś już telefony były, ale to filmy, nagrywanie to było po prostu tragedia. W każdym razie oni mówią, jak masz telefon, to sobie weź, zrób sobie film, zobaczysz miedziane rynny tam zamówi za 150 tysięcy złotych, nie? Ja mówię, no co mogłem powiedzieć, nawet mi się nie chce iść patrzeć, bo <laughs> tylko przykro mi się zrobi. W każdym razie, no, byłem, będąc kierowcą ciężarówki, jeżdżąc z różnymi typami naczep od cysterny, jakieś tam te wanny, pofiranki, też różne kraje. Byłem też 1000 kilometrów za Moskwą. Sumarycznie nie polecam, no ogólnie Rosji. Znaczy, nie wiem, kiedyś inaczej było, teraz jest inaczej. Teraz to już w ogóle jeszcze jest inaczej, bo jest wojna. W każdym razie tam u tego Guzowatego też miałem taką historię, że zapytałem się tych ludzi, czy mogę tam nawrócić. A okazało się, że dzień wcześniej tam zaorali. Jest i prezes. Zaorali, no i niestety zakopałem się tak, że 2 dni mnie wyciągali. Właśnie opowiadam historię, bo nigdy nie opowiadałem historii z mojej kariery kierowcy. W każdym razie wyobraź sobie, że może zakopałem się sobie, wyobraź, nie wiem, czy też sobie mówiłem kiedyś, zakopałem się w przybudowanej willi syna Guzowatego, to był taki gość od gazu, nie wiem, czy pamiętasz.
O, może to jest pomysł na ten. Wspomnienia. No był jakiś bogaty taki, nie?
Tak, no i ja tam przywiozłem marmury ciężarówką z Włoch.
No.
I rozumiesz, ja się pytam, czy mogę sobie od razu nawrócić, z drugiej strony, wiesz, plandekę, żebym miał od razu na wyjazd.
No.
A oni mówią, że śmiało, nie? A okazało się później, a to było, wiesz, takie jeszcze przed roztopami.
No.
Okazało się, że rok temu tam zaorali ziemię. 2 dni, słuchaj, mnie wyciągali, zamówili specjalny, <laughs> Michał, sprzęt. Jeden mnie pchał, drugi mnie ciągnął z tyłu.
Stać ich było.
Ja nie wiem, czy ja za to nie zapłaciłem <laughs> finalnie. Bo wiesz, to tak jak tutaj, taka jest sytuacja. Przecież on nie musiał tutaj wjeżdżać.
No tak, no tam jest rondo, nie?
I teraz tak, ty tracisz czas,
Nie, no zwykle chłopaki siedzą, bo chcą pomóc, ale mogliby coś robić, no to prawda, no.
No tak, no ale oni powinni... No właśnie, to tak naprawdę ty na jego błędzie tracisz kasę.
No.
Także w każdym razie już
A jemu szkoda 100 zł. Był traktorzysta, powiedział, że za stówkę tu przyjedzie, a powiedział, że stówka to tak, no 100 tysięcy riali.
100 zł, 100 tysięcy,
Powiedział, że stówka to za drogo.
czyli 25 dolarów na polskie.
No i się to.
Znaczy na...
I na razie się kopie czwartą godzinę, nie?
<laughs> Czyli zrezygnował, tak?
Tak, no on to był od razu traktorzysta, nie?
I on będzie tutaj do jutra to wyciąga. Ale są ty, ale no tak, ale dla niego, no Michał, 100 tysięcy...
25 dolków to jest trochę kasy.
No ile? Kilka dniówek nawet. Może nie dnie, może nie driver.
No nie, no dwie driver, no pewnie dniówka jego. Pewnie by za darmo tu przyjechał, by się okazało. Chociaż ja też nie wiem, kim on jest tak naprawdę.
Kurczę, powiem ci szczerze, z tego co wiem, jeśli mówisz dniówka, no słuchaj, to jest 10 dni 250, to on by zarabiał 750 dolarów miesięcznie.
Może to jest jego biznes, nie? Możliwe.
To ja może jednak wrócę do zawodu.
<laughs> Może tak, może warto.
<laughs>
Może warto.
O, także, o Michał, bo ty też mało, mało występujesz, bo ostatnio też w ogóle nie było, ale jak już jesteśmy tutaj na tym wydarzeniu takim, można powiedzieć, niespodziewanym, to chciałbym cię zapytać, i czy w ogóle możesz udzielić takich informacji, co będzie się w Bezosówce działo?
Ale nie, no myślę, że tak. No. Wysuzuce jeszcze ten, jeszcze nie potwierdzone, więc póki co nic. Jak będzie potwierdzone, to będziemy rozmawiać, nie?
Ale będą się działy, no można powiedzieć, bardzo ciekawe rzeczy. Jeśli to się będzie działo, w ogóle to będzie fajny obrazek, bo jeszcze tutaj co chciałem powiedzieć, dzisiaj z Michałem o tym rozmawialiśmy. Zobaczcie, tu jest kukurydza i te papaje. I te papaje ile mają? Kilka miesięcy, jeszcze rok nie.
No nie no, ale już ponad 6. Myślę, na pewno.
No ponad 6, no ale zobaczcie, jak są duże, jeszcze kukurydza pomiędzy zaczęła rosnąć. No ale projekt też, Michał, z La Plantation, tak?
Tak. No potrzebujemy osobny domek na jakąś tam projekt, ale jeszcze na razie rozmawiamy i dywagujemy, nie?
No.
Także ten, jeszcze nie wiadomo.
Ale fajnie, fajnie, bo sumarycznie, Michał, no jakby nie było, może jeszcze niedługo, może za jakiś czas, ale jak ktoś przyjedzie na Kupendy, to się może okazać, że tutaj gdzie nie pójdziesz, to coś produkują, nie? W każdym zakątku.
No i o to chodzi. No trzeba użyć tej ziemi, nie?
Tak, tak.
Żeby przeżyć. Żeby przeżyć.
No także, żeby była jasność, <laughs> 100 złotych polskich kierowca zrezygnował.
Na razie się tutaj...
Tak wygląda tylnia oś. Widzę, że już są łańcuchy, już jest ten.
Będziemy tu ogień palić zaraz.
បងខ្មែរណា
Ten, no tam już grubo siedzi. Z przodu, jak widzicie. Ja się jeszcze tak zastanawiam. Mam pomysł. Mam pomysł. Wiecie, co myślę? Ja bym go podniósł na przynajmniej tą oś, która siedzi, która się kręci, bo tutaj też pewnie widziałem, że jakaś jest ten... Tu się kręciło, z drugiej strony nie. Ale ja bym na lewarku to podniósł i podłożył jakąś taką długą dechę. Ale jest pusty, to powinien być bez problemu.
Nie ma tak źle, wiesz, bo ja to obkopałem mu. Ale moim zdaniem to on powinien podnieść przód też i coś podłożyć.
Także jeszcze...
Tutaj to jest w miarę, ale tam to widziałeś, no. Przejechać przez pionowy próg.
Szczerze powiedziawszy, ja jakbym był kierowcą w Kambodży takim, żebym dowoził takie rzeczy na takie tereny.
Trzeba sobie uspawać z grubego metalu taką drabinkę, którą się podkłada, nie? I tak.
Albo Michał, no zainwestować i wciągarka, no.
No, nie zawsze jest gdzie przyczepić, ale ta drabinka chyba będzie tańsza.
Ale wiesz, nawet tutaj, no jakbyś miał taką linkę, ile, z 20 metrów? Kurde, trochę dużo.
Ja sobie chyba muszę uspawać właśnie takie są specjalne ten i trzymać na pace, bo to nie zajmuje miejsca. Taka drabinka, nie? Płoza.
Mhm, no wiem, żebyś mógł oponą najechać.
Żeby
U ciebie to drabiny, bo u ciebie masz wielkie opony.
No.
No a tu jeszcze, Michał, jak już jesteśmy, bo właśnie dlaczego ta ciężarówka tutaj przyjechała? No oczywiście była dostawa. Michał?
Trociny.
Trociny.
Trociny przyjechały z drzewa kauczukowego i chyba z nerkowca tym razem.
Z? O, czyli troszkę zmiana.
Tak coś słyszałem, że zagadali o nerkowcach, ale czy na pewno o to chodzi? Takie trociny. Normalne otręby z tartaku, nie?
Mhm. Okay.
653 worki.
653 worki. Wcześniej mówiłeś sumę około, tam się 1000 gdzieś obija.
No, trochę powyżej $1000.
No. Także biznes grzybowy, jak można stwierdzić, trochę kwitnie. Widzę, że dragony znowu zaczęły rosnąć.
No, już ostatki.
A to już końcóweczka?
Myślę, że już więcej nie będą. No ale już takie z 3 albo 4 razy dały owoce w tym sezonie, także a już nie wygląda, żeby nowe kwiaty szły.
No, nie, dużo, dużo.
Trzymam, moja mama przyjedzie, to jeszcze będzie miała.
No, a ten, a papaje, bo to są te papaje, które sadziłeś pod sosy, nie?
Tak, to są te, które używam do sosów.
I one, żeby dojrzały, czyli one muszą dojrzeć na drzewie, czy już po zerwaniu?
Czerwone papaje. Najlepiej tak w połowie, wiesz? Że jak już zaczynają się robić żółte czy pomarańczowe, to wtedy je ściągnąć i one sobie dojdą już same.
Aha. Okej, naturalnie. A teraz...
A kto to jedzie? Hej.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Angry.
Why you angry? So why you angry? Yeah, I'm angry. I'm angry.
I think the driver angry.
Także ten, ale czyli teraz jeszcze są dopiero będą dojrzewać, nie?
Tak.
Papaje.
Jeszcze są, teraz są na sałatkę.
Na sałatkę, tak, oni tutaj jedzą takie świeże sałatki, zresztą już nieraz wam pokazywałem. W każdym razie tak tutaj się drzewka papai prezentują. A tutaj jest ich trochę więcej i też posadzili kukurydzę pomiędzy papajami. No te kukurydze to ostatnio były opady, to po prostu <clears throat> wystrzeliły. A ja trochę zachrypnięty jestem. W każdym razie wam jeszcze tutaj pokażę. O, podejdziemy. To akurat jest dróżka. Jest, proszę bardzo. O, różne na tych drzewach wiszą, ale to myślę takie ładne, dorodne papaje. Elegancko. Także jesteśmy... O, dziadek tam leci z motorem. <laughs> Chyba motor pojechał, a dziadek go gonił. W każdym razie podejście numer 1. Dobra pozycja. Jeśli chodzi o mnie. Zobaczymy, co się wydarzy, ale naprawdę, no łyse opony. W ogóle odpala jak statek kosmiczny, nie wiem, czy słyszeliście. W każdym razie, no ma pod górkę, łyse opony. O, będzie, kurczę, impreza. Ale on siedzi. No jest właśnie to, jak się wjedzie, to jeszcze te koła się potrafią zassać. A może ręcznego nie odpuści. Michał! Niech ręczny odpuści! Mówiłem ci! W każdym razie no, sytuacja jest taka, że ostatnio też taką akurat mieliśmy przygodę, no impreza jest taka, że tutaj jak się wjedzie tymi kołami, czy to z przodu, czy z tyłu, ta ziemia z gliną, ona po prostu zasysa to koło i później ciężko jest ruszyć z miejsca. To jest coś niesamowitego i myślę, że tutaj też chłopaki ostatnio sypali, ale on tym traktorem to w bardzo szybkim tempie tutaj zryje i się będzie też kopał. Dobrze, że tam z towarem nie wjechał, chociaż te trociny nie były jakieś specjalnie ciężkie. Nie idzie.
Ja mówię, że to by inaczej było, jakby ręczny odpuścił. Czyli też tak podpowiadałem, ale traktorzysta mówi, że do przodu. Mi też tak się wydawało. Trzeba go najpierw wyciągnąć tutaj te przednie koła z tego tutaj, w co wjechał. No a później do tyłu będzie troszkę łatwiej. FM Sound. Ciekawe gdzie. Ja to ci powiem ci wcześniej, oni są niebezpieczni. Teraz powinien dać do tyłu i go bujnąć, a ten kurwa nie umie jeździć, o. Nie ma koordynacji. O, teraz. I teraz. Ja nie mogę, tu bez dwóch ciągników Michał się nie obędzie.
Jeszcze jeden pchający. <laughs>
Tak. On musi tak, że tak brzydko powiem, on musi tak przyjebać, że aż mu kabinę wyrwie.
To by były jaja dopiero. A on kiedyś miał dach w ogóle, a widzę, że obciął dach z jakiegoś powodu.
Bo to jest... Albo mu obcięło.
Albo, no bo tutaj ma taką dziwną kurwa rysę, jakby go jakiś Wolverine przejechał.
O!
<laughs>
Ale to jest FM Sound, nie wiem, czy zauważyłeś.
Tak.
<laughs>
Ale on kiedyś się tak ładnie otwierał tak o, nie? Na boki.
Okej. Mhm. Ok.
A już tego nie ma.
O, a to jeździło na koncerty, panie.
Może jakby pracowało w Korei. Gdzie to? No, to chyba z Korei, takie znaczki koreańskie ma.
Przeprowadzona będzie kolejna próba. Jedziemy. Traktor się kopie, ciężarówka się nie poddaje, koła się kręcą. Do akcji wchodzi Michał. Nie, już wiesz co, on chyba chce teraz, żeby on go ciągnął już do tyłu. Ale to chyba nie jest dobry pomysł.
Chyba nie jest dobry pomysł, bo musi wyciągnąć bardziej, pewnie skręcić koła i zmienić tor jazdy, nie?
Też mi się tak wydaje.
Kurwa, ten diesel nie spełnia żadnych norm spalinowych.
Jebie strasznie, co?
Ja jestem kurwa zatruty, nie?
Michał, niby w nakupendzie zagazowany jesteś, co? Z palinami. No niestety. A w Unii Europejskiej tutaj można, w Unii Europejskiej nie. I masz jeździć elektrykiem.
No ale nie no, ten to tak daje, że mi się wspominają lata 90. <laughs>
No, Robur te klimaty, nie? Star. Korzystając z chwili przerwy, przejdziemy tutaj do maszyny. Tajlandzka, Kubota. Na takich kapciach. Skrzynia troszkę nie chodzi, a tak poza tym coś tam cieknie, widzę.
Ciekawe, czy olej? Filtr tam jakiś jest. Taki sprzęcior. O, będą podejmować kolejną próbę. No Michał mówi, że nie wykopali dziury. Tylko sytuacja jest taka, że dzieciaki od sąsiada z mamą przywiozły kokosy. Chcieli tam parę złotych sobie na święta i mieli przywieźć kokosy i no i chyba to zrobili. Zaraz tam może podejdę. Aczkolwiek akcja jest tutaj rozgrywana i sytuacja zmienia się z każdą minutą. Jedziemy! Czy to się nagrywa w ogóle? Nagrywa się to wszystko. Jest na drodze. Operacja nakupenda. Już właśnie mówiłem do Michała, że ja mam tytuł na ten odcinek. Operacja nakupenda też będzie niezły, ale co się stało pod Bezosówką? Taki będzie tytuł. Wróciłem 30 kokosów. 30 kokosów. Kokosik po 1,5 tysiąca. 1,5 złotego. Aha, czyli teraz do mnie wjeżdża. I właśnie Michał mówi, ale bo ja jakby teraz do ciebie zaczął wjeżdżać. Ja tam też, kurwa, dziadek go steruje, a tam mnie się wydaje, że... No nie no, poszedł, nie no, smarteco to utwardzony przecież musiało być, tak? No ale... No to im się ten... Święta teraz jakieś są, ale... Dzisiaj im się nie poszczęściło niestety. Kilka godzin w plecy. Mi też się nie poszczęściło, bo mechanik przyjechał, zaczęli robić, to znaczy już prawie zrobili tutaj ten regał, aczkolwiek ja mam takich regałów chciałbym kilka. No, znaczy może niekoniecznie takich samych, ale ogólnie no, tam do zmywaka i tak dalej. No ale dobra, ważne, że się coś dzieje. Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.
Subscribe now.